Witam serdecznie, moim gościem Patryk Ligas, drużyna Budolex.
Dokładnie, zgadza się.
Patryk, rozgromiliście dzisiaj Mawę Wykończenia Wnętrz. Dlaczego tak niemiłosiernie?
Nie mieliśmy po prostu miłosierdzia dla nich. Dobrze graliśmy, każdy miał w sobie werwę, chęć zwycięstwa, no i tak się udało właśnie, osiem jeden.
Taki zespół chcielibyśmy widzieć wasz, przynajmniej co tydzień, bo w wcześniejszych tygodniach mieliście troszkę problem ze składem, może troszkę jakości, a dzisiaj pokazaliście najlepszy futbol chyba z możliwych.
No tak, no tydzień temu zabrakło przede wszystkim wszystkiego, a dzisiaj wszystko było, można tak powiedzieć.
Jak się wkomponowałeś w zespół?
Bardzo dobrze, no dzisiejsze dwie bramki pokazały, że jednak jest ta chemia, każdy zasuwał na boisku, także brawo dla mnie, brawo dla chłopaków, no i co więcej dodać.
Jak trafiłeś do tego zespołu? Bo wcześniej ta drużyna, można powiedzieć, jest stworzona na bazie Knizu, a ty dochodzisz tutaj w pierwszym sezonie.
No, kolega mnie zaprosił, bo mieli braki kadrowe, no i się zgłosiłem, przyszedłem. Debiut był, no, smutny, ale teraz odrobiłem.
Patrząc na ten czas, kiedy mieliście stworzyć tą drużynę, do tego czasu, co dzisiaj jest piąta kolejka, uważasz, że już aklimatyzacja jest w pełni stu procentach wykonana, czy jeszcze potrzebujecie troszkę czasu na zgranie pewnych schematów?
Można powiedzieć, że jest w stu procentach, ale nie będę sądził za wcześnie.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.